Co stoisz tutaj jak kołek?
To nie twój interes, Susan.
Ale że mi nie chcesz bardziej odpyskować? Wszystko z tobą dobrze?
Tak, wszystko jest w porządku. A teraz już możesz sobie iść.
O, to już bardziej jak ty. Jeżeli dalej się przejmujesz tym, że będę robić dla ciebie maślane oczy, to nie ma już potrzeby. Przeszło mi już w sumie. Poznałam kogoś, kto pomógł mi zapomnieć o uczuciu do ciebie.
To dobrze. Od początku robienie sobie złudnej nadziei było bezsensowne.
Och, serce nie sługa. Nie wybrałam cię z własnej woli. Nawet nie wiesz, jak to jest się zakochać świadomością, że i tak nigdy to nie wyjdzie.
Wydaje mi się, że jednak wiem.
O czym ty mówisz, Adrian? Czyżbyś...
Wiesz, chyba za dużo sobie wyobrażam. Ciągle myślę o czymś, co nigdy się nie wydarzy i nie mogę przestać. My stoimy po różnych stronach. To nie ma przyszłości.
Chwila, jacy my? O kim ty mówisz? Kogo ty tam spotkałeś?
Nieważne. Po co ja ci się w ogóle zwierzam?
Daj mi zgadnąć. Czy to jeleń?
Co? Jaki znowu jeleń? O koniu mówię.
<laughs> Ja też.
Oszalałaś. Żaden jeleń. To... No nieważne. Weź ty już lepiej idź stąd czy coś i daj mi w spokoju pomyśleć.
Dobrze, już dobrze. A Adrian, nie ma co się poddawać. Może akurat ci się poszczęści.
Szczęście to moje drugie imię.
A myślałam, że wyjątkowy.
Nie, to jest trzecie. A teraz sio. Muszę się skupić.
A więc duchy lasu nie są tylko legendą. Sam dobrze wiem, jacy są bogowie, ale nigdy nie myślałem, że byliby w stanie dopuścić się do czegoś takiego.
Powiedziałem Sati coś podobnego. Na świecie zostały tylko dwa duchy, Sati oraz Nocturne. Jednego mamy po naszej stronie, drugi jest zamknięty w lodowym więzieniu. Myślisz, że jest jakaś szansa go uwolnić?
Tego nie wiem. Być może. Synu, naprawdę dobrze się spisałeś. Dzięki tobie mamy silnych sojuszników i dowiedzieliśmy się więcej o bogach, a także duchach lasu. Przyprowadź do mnie konie, które były z moim synem na misji.
Oczywiście, mój panie.
Czemu chcesz ich widzieć?
Muszę im pogratulować. Chyba nie chcesz przypisać sobie wszystkich zasług.
Oczywiście, że nie. Bez nich ta misja nigdy by się nie powiodła.
Czyli ta nowa klacz naprawdę się dobrze spisała?
Dlaczego o niej znowu wspominasz?
Już dawno nie widziałem, żebyś spędzał czas, a co dziwniejsze chwalił tak jakąkolwiek klacz.
O nie, nie. Jeśli chodzi ci o coś takiego, od razu możemy ukrócić temat. Ja jej wcale nie chwaliłem. Nawet nie wiesz, jak ona mnie wkurza. A może skoro tak o niej wspominasz, to ty się zabojałeś?
Jedyną klaczą, jaką kiedykolwiek kochałem, była twoja matka. Odkąd jej już nie ma, moje serce nie jest otwarte na kogokolwiek. Ale co do ciebie, synu, nie skreślaj wszystkich klaczy. Twoja matka chciałaby, żebyś był szczęśliwy.
Ja po prostu nie chcę zostać sam.
Już nigdy nie będziesz sam, Moon. Znalazłeś prawdziwych przyjaciół. Znajdziesz też kogoś, kogo pokochasz. Twoja mama nie zostawiła cię z twojej winy. Jedynym odpowiedzialnym za jej chorobę i śmierć jest on.
Oczywiście, że to jego wina. Ale... Masz rację, ojcze. Nie chciałem zostać odrzuconym, a tak naprawdę to ja sam odrzucałem wszystkich.
Słyszałeś, że panu Moonowi udało się zawrzeć sojusz z płetwalami błękitnopłetwymi?
Z czym? Co ty znowu brałeś? Z błękitnokrwistymi cymbale.
No prawie tak samo to brzmi.
Niesamowite. Jesteśmy na patrolu, a ty wyskakujesz z jakimiś płetwalami? Co jeśli właśnie do lasu wtargnęłyby jakieś konie i kierowały się w kierunku naszej bazy? Co powiedziałbyś wtedy Aaronowi? Przepraszam, rozmawiałem akurat z kolegą o płetwalach błękitnopłetwych i nie zauważyłem, jak na moich oczach wchodziło na nasze tereny.
Diego!
Co tym razem? Zobaczyłeś może jednego z nich? O mój Boże! Kim oni są? I dlaczego wchodzą do pierwotnego lasu?
Nie mam pojęcia, ale musimy przekazać Aaronowi jak najszybciej, że się zbliżają. Musimy zdążyć ich ostrzec.
Cieszę się, że wróciliście wszyscy w jednym kawałku. Mój syn opowiedział mi o przebiegu misji. Adrianie, Kajetanie, jestem z was dumny. Nie pierwszy raz wykazaliście się odwagą.
Wiadomo, chociaż łatwo nie było. Na szczęście misja powiodła się dzięki mojej obecności.
Ty i ta twoja skromność.
Adrian, przecież ty głównie mieliłeś jęzorem.
Przecież w tym jestem najlepszy.
Doceniam to. Umiejętność dyplomacji jest równie istotna jak strategiczne myślenie czy siła. Jednak tobie, Kajetanie, chciałem szczególnie podziękować. Okazujesz Moonowi nieustające wsparcie, nie tylko w trakcie misji. Jestem spokojny, wiedząc, że mój syn ma obok siebie takiego przyjaciela.
Ojcze.
To dla mnie sama przyjemność. Moon jest dla mnie niczym brat, którego nigdy nie miałem. Jestem przekonany, że to, co robiłem dla niego, zrobiłby też on. I dziękujemy ci za te słowa.
Cała przyjemność po mojej stronie, Kajetanie. A ty pozytywnie mnie zaskoczyłaś.
To zaszczyt usłyszeć takie słowa od samego przywódcy.
Jak cię zwą?
Nazywam się Tuwia, jednak wszyscy nazywają mnie po prostu Tuwi.
Więc, Tuwi, miałem co do ciebie pewne obawy. Bałem się, że nie podołasz, ale myliłem się. Przetrwałaś swoją pierwszą, bardzo niebezpieczną misję i tym sposobem przeszłaś próbę. Udowodniłaś, że jesteś jedną z nas. Witaj w rebelii, Tuwi.
Ja...
Dowódco, szybko! Musimy uciekać!
Zbliża się wojsko wroga! Są już naprawdę blisko!
O czym wy mówicie? Przez te wasze krzyki nie zrozumiałem, co powiedzieliście.
Do pierwotnego lasu zbliża się wrogie wojsko. Prowadzi je potężny kareogier.
To on. Ojcze, to musi być ten ogier, na którego trafiliśmy.
Jak znalazł naszą kryjówkę? Moon, ktoś was śledził?
Nie, jestem pewien, że nie.
To jeszcze nie czas na walkę. Nie jesteśmy gotowi. Nasze wojsko nie jest jeszcze zorganizowane. Schowajcie się jak najlepiej możecie i nie wychodźcie, dopóki nie odejdą. Szybko! Ostrzeżcie wszystkich! Wy też. Rozproszcie się i przekażcie wszystkim, że mają się zjawić w kryjówce. Jak najszybciej.
Gdzie jest moje dziecko? Widział ktoś Sójkę? Sójka! Moje dziecko!
Proszę się uspokoić. Gdzie widziała ją pani ostatnim razem?
Poprosiłam Susan, żeby się nią zaopiekowała. I...
Gdzie jest Susan?
Sójko, nie pędź tak.
Zobacz, Susan, tu są. Myślisz, że spodobają się mamie?
Na pewno. Są przepiękne. Zaczekaj chwilę, skarbie.
Co się stało, Susan?
Sójko, zbierzemy kwiatki później, dobrze? Policzę do 10, a ty schowasz się tak, żeby nikt cię nie zobaczył.
No dobrze.
Ukryj się dobrze i wyjdź dopiero jak znajdzie cię ktoś z naszej grupy lub usłyszysz, że cię woła, dobrze?
Dobrze, Susan, ale dlaczego jesteś taka zdenerwowana?
Wszystko jest w porządku. Zaufaj mi. A teraz leć. Tylko dobrze się ukryj i pamiętaj, jak ktoś cię zobaczy, to przegrywasz. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9.
10.
Czyli jednak udało nam się kogoś znaleźć. Zakładam, że należy do tej niesławnej rebelii. Gdzie reszta tej waszej żałosnej bandy?
Nie wiem, ale na pewno nie tutaj. Zostali ostrzeżeni i uciekli. Już ich nie znajdziesz.
Jesteś pewna swoich słów, mimo że cię zostawili. Czyli tak działają rebelianci. W obliczu walki podkulacie ogon i uciekacie. Chyba powinienem przekazać wilkowi, że nie ma się czego obawiać.
Chciałbyś. Jeszcze nie raz was zaskoczymy. Wiedz też, że gardzimy waszymi bogami. Ale co taka boska marionetka jak ty może o tym wiedzieć?
Widzę, że potrafisz całkiem nieźle szczekać jak na takiego małego kundla. Zawsze na początku zgrywacie takich odważnych i zarzekacie się, że nic nie wiecie. Dopiero jak złamie się wam parę kości, rozmowa jest zupełnie inna.
Nawet gdybym wiedziała, to bym ci nie powiedziała.
Ja jednak myślę, że coś wiesz. Nie powiesz teraz, powiesz później. Jestem cierpliwy, poczekam. Zbierajcie się! Przynajmniej nie wrócimy z pustymi kopytami.
Panie, obce konie odeszły. Jest już czysto.
Świetnie. Udało ci się usłyszeć coś użytecznego z ich rozmów? Wiadomo, kim byli?
Niestety, mam jednak złe wieści. Gdy obce konie prawie wpadły na jednego ze źrebaków, uratowała go Susan i dała się pojmać.
Sójka!
Mamo!
Jak dobrze, tak się o ciebie bałam. Mamo, przepraszam. To wszystko moja wina.
Nie płacz, kochanie. Już wszystko dobrze.
Posłuchajcie mnie teraz wszyscy. Wróg dowiedział się jakimś sposobem o naszej kryjówce, lecz dzięki sprawnej reakcji patrolu i odwadze Susan udało nam się w porę ukryć.
Czemu nie stanęliśmy do walki?
Ktoś zdradził.
Zachowaliśmy się jak tchórze.
Właśnie! Mieliśmy walczyć, a nie podkulać ogony i uciekać.
Cisza! To nie jest czas na tego typu walki. Chyba zapomnieliście, że bogowie mają o wiele liczniejsze wojsko. Musimy działać mądrze, a nie narażać się i zginąć w bezsensownej walce, która niczego nie zmieni. Wrogie konie znalazły tu tylko jedną klacz. Gdyby wróciły, zapewne zapuszczą się w głębsze partie lasu. Nie wiedzą, że tu jesteśmy. Musimy podwoić patrole i ze wszystkim przyspieszyć. Neo.
Słucham cię.
Musimy w końcu przejść do ofensywy. Wiem, że na realizację swojej części planu potrzebowałeś więcej czasu, ale już go nie mamy.
Moja jednostka gotowa. Może zacząć działać w każdej chwili.
Dobrze, w takim razie wiesz, co robić.
Oczywiście.
Reszta niech wróci do pracy, póki co jesteśmy bezpieczni.
Chcesz się skupić wyłącznie na naszym planie? Jak to?
Sam widziałeś, nie jesteśmy teraz w stanie walczyć.
Więc co z Susan?
Wyraźnie nakreśliłem nasz cel. Musimy się go trzymać.
A nie przeoczyłeś czegoś? Przed chwilą straciliśmy jedną z naszych.
Na razie musimy ją zostawić. Teraz nie damy rady jej odbić.
Chcesz mi powiedzieć, że jej nie uratujemy?
Nie mamy takiej możliwości. Jeśli teraz za nimi wyruszymy, jej poświęcenie pójdzie na marne.
Ale nie możemy pozwolić, żeby wróg skrzywdził ją, ani kogokolwiek z nas.
Synu, zrozum. W obecnej sytuacji nic nie możemy zrobić. Misja ratunkowa wymagałaby narażenia życia kolejnych koni. Nie mogę na to pozwolić. Każda kolejna strata byłaby dla nas zbyt bolesna.
Musisz w końcu sobie uświadomić, że nie uratujemy każdego.
Bo wiem, że nie uratujemy każdego. Też powinieneś sobie to uświadomić. Tak, masz rację, ojcze. Wybacz. Nie powinienem podważać twoich decyzji.
Moon, wszystko dobrze?
Aaron powiedział, że musimy poświęcić Susan.
Więc co zamierzamy teraz zrobić?
Nic.
Nic? Tak po prostu?
Nie mamy wyjścia. Tak postanowił Aaron. Wie najlepiej, co dla nas dobre. Poza tym, jak mi sam kiedyś powiedział, jego decyzje są niepodważalne nawet dla mnie.
Nie możesz mówić poważnie. Gdzie się podział ten dawny Moon, który robił to, co chce i nie słuchał nikogo?
Już go nie ma i nie wróci.
No nie. Już do reszty mu odbiło.
Adrian, przecież ty nie znosisz Susan.
A no, w sumie racja. Jak jej powiedziałem, żeby się ode mnie odczepiła, prawie spaliła mi ogon.
Ale Moon, sam mówiłeś, że Susan to jedna z nas. Nie znałam jej długo, ale zdążyłam już zauważyć, że jest dobra, pomocna i oddana jak nikt inny. Chcesz ją zostawić na pastwę wroga? Rozumiem, że mnie nie chciałeś uratować, bo znałeś mnie parę dni i wręcz nie znosisz. Ale Susan?
Tuwi wystarczy. To nie ode mnie zależy, to nie ja tu dowodzę. Jeśli spróbujemy ją uratować, wszyscy tam zginiemy. Albo gorzej. Któryś z nas się wygada i wybiją całą rebelię. Nie możemy już sobie na to pozwolić. Pogódźcie się z tym.
Jak można pogodzić się z czymś takim?
Tuwi, niestety, ale Moon ma rację. Nic nie możemy zrobić.
Ej, to dawajcie, kogoś porwiemy od wilka. I będziemy kwita.
Świetny pomysł. Hej, Moon, a ty dokąd?
Odpocząć.
Nie uratujemy każdego, sam to mówiłem. Fajnie by było jeszcze, gdybym umiał się do tego dostosować.
Mamo, dlaczego zabrali Susan? Czemu? Czemu jej nam nie oddadzą? Nie rozumiem.
Nie płacz, kochanie. Już wszystko dobrze.
Mamo, ja chcę znów się z nią pobawić.
Susan wróci. Zobaczysz. Za kilka dni wróci i opowie ci o wszystkim.
Jaki ze mnie hipokryta. Gdybyś to ty wtedy był w niebezpieczeństwie, Kajetanie, pierwszy rzuciłbym się, żeby ci pomóc. Podzieliłem sobie innych na tych ważnych i mniej ważnych, których powinno się chronić, a których nie. Trzymaj się, Susan. Uratuję cię. Obiecuję.